Okej, okej, kochani, witam was w następnym odcinku. Drodzy Państwo, znajdujemy się na stronie GGDrop. Na samym wstępie, kochani, przypomnę wam o wspaniałym kodzie szesnaście dam. Kod szesnaście dam, tutaj wpisujecie, tam klikacie portfelik, wpisujecie, dajecie apply oraz że chcecie dostać bonus. Bonus, jaki możecie dostać, to jedenaście procent do depozytu oraz możliwość zakręcenia takim kołem fortuny. Kochani, zakręcimy dla was. Czasami jest opłacalny, czasami nie. I tu macie na przykład, kręcą wam się procenty. I wylosowaliście na przykład pięć procent do doładowania, nie? I jak damy spin again, to jest ten. No i możecie sobie dać, że macie pięć procent do doładowania, ale z moim kodem macie jedenaście, kochani, więc troszeczkę wychodzicie na minus, ale zawsze macie straf-, możliwość trafienia skina, skrzynki, czegokolwiek. Ok, kochani, dzisiaj sprawdzimy sobie skrzyneczki. Jakieś skrzyneczki. Ale na bitewkach oczywiście, kochani. Będziemy sobie robić bitewki na trzech. Myślę, że na trzech dzisiaj będzie oddawać. Zróbmy sobie taką rozgrzewkową, kochani, za pięćdziesiąt dolarów. Tak na spokojnie zacznijmy. Naprawdę na spokojnie. Bo chcę zrobić dla was jakąś bitewkę ostateczną. Dajmy sobie dwie skrzynki W A K oraz jedną skrzynkę agent. Ok. I zacznijmy tą batalię. Na trzech bot Alex oraz bot Ksawery. Ok, przechodzimy więc do bitewki. I teraz, żeby lewa strona tutaj się zwróciła. To jest tak zwana... Ok, T P dziewięćdziesiąt może być drogie? Nie, to nie jest te drogie. Już myślałem też za te za dwieście dolarów, bo jest takie jedno P dziewięćdziesiąt. Ok, ten Deagle powinien być drogi, ale on dostaje za pięćdziesiąt dolarów. Ale okej, teraz agentem. Agentem się odrabiamy, on nie może dostać nic, my musimy dostać coś sensownego, ale wygrywa sto dwadzieścia dolarów. Kochani, ta skrzynka agent nam się podoba. Nam się podoba. pięćdziesiąt dolarów na minus jesteśmy tylko. Wiecie co, kochani, zrobiłbym jakąś baterkę na pięć z, yy, w sumie można zrobić nawet na trzy skrzynki jakieś, ale takie skrzyneczki, hmm, sto siedemdziesiąt może dolarów, coś takiego. Dajmy sobie Akacza dwa, dajmy sobie dwie skrzynki agent, dziewięćdziesiąt dolarków. Jak to, kochani, nam da, to będzie bardzo dobrze. Bot Ksawery i bot Alex, cały czas z tymi samymi botami się będziemy bić. Czasami tutaj strona ma właśnie takie ścineczki.
Oj. Kur. Okej. Ruszyliśmy. Lekki, lekki, z lekkim opóźnieniem, ale przegrywamy. Przegrywamy. Predator. Za dziewiętnaście dolarów. Okej, Anubis może nas uratować? Nie, bo to jest droższe. osiem dolarów. Okej, agenci. Tutaj wszystko się tak naprawdę rozstrzygnie zaraz. Ile ten agent kosztuje? dziewiętnaście dolarów, jego dwadzieścia. Dobra. I teraz proszę, coś drogiego. Coś drogiego po lewej stronie. On może być droższy. dwadzieścia dziewięć dolarów, ale to i tak nam brakuje dyszki do niego. I tak nam brakuje, brakuje dyszki. Okej, kochani. Przypomnę wam jeszcze tylko, kochani, o kodzie. Kodzie szesnaście dam i jedenaście procent do depozytu oraz możliwość zakręcenia kołem z bonusami. Kochani, przejdźmy sobie do kolejnej batelki na trzech. Troszeczkę nas tutaj teraz zjadł, zjadł na, nasz balans. Trochę te bitwy na trzy zjadły nasz balans, ale kochani, się nie powstrzymujemy. Mamy skrzynię Cosmic Diffuse. Otwórzmy sobie takich trzy. Ok. Dodajmy sobie skrzynkę Agents. Agents tak dwie. Taka batelka nasz kosztowała sto dwadzieścia dolarów, kochani. A myślę, że może oddać dużo, ale to dużo więcej. Ok. Ze skrzynek Cosmic potrafi coś wylecieć, kochani. osiemnaście dolarów, niby tak niegroźnie wygląda, ale zobaczcie, kochani, zobaczcie, jest tu kolorowo. Ok, ten tek może nas wysunąć na prowadzenie. Jest, on jest drogi, on jest drogi. On w Factory nie kosztuje pięćdziesiąt dolarów. Także czy utrzymujemy przewagę cały czas? Nie, P dziewięćdziesiąt troszeczkę nas ogłuszyło. Prześcignął nas o dolara, Ksawery. W sumie wszyscy nas przegonili. Ok, osiemnaście. Mamy walkę, mamy walkę o sześć dolarów. Lewa strona teraz, żeby coś dobrego. On nie jest za drogi, ale jednak najdroższy z ich wszystkich. Ok, i teraz lewa strona, coś uderz, coś uderz. Ok, ta F B I może być droga, czterdzieści dolarów i mamy to, kochani. Odrabiamy sobie balansik. I jest tu troszeczkę tych skinów, jest ich aż sporo, sporo ich jest. Ok, dajmy sobie ten kontrakt, kochani. Ostatnio na ten kontrakt nie wychodził. I polecimy sobie takimi skinami agentów sobie zostawimy, jeszcze to dołożymy. I mamy dziesięć. Mamy dziesięć. Dajmy sobie na easy, żeby sprawdzić. To jest razy jeden tego, tu jest iks pięć, także tu jest troszeczkę ciężej. Ok, dostaliśmy glovesy. Dostaliśmy glovesy. Nie wiem, ile w to zainwestowaliśmy.
sto dolarów mamy, ok. Dajmy sobie tych trzech i zaś na taki riski. Asimov sześćdziesiąt dolarów, a zainwestowaliśmy osiemdziesiąt. Nie jest to za dobrze. Nie jest za dobrze. Ok, dodajmy te wszystkie skinki i daj, spróbujmy na medy. Coś zawsze, może od dziesięciu, a może dwieście pięćdziesiąt pięć, tak? Także sprawdźmy. dwieście dwanaście. Ok, kochani, strasznie nam się to podoba. Mamy czterysta dolarów, kochani. Teraz kontrakty nam fajnie oddały. Zobaczcie, jak powiększyły nasz balans. Jak powiększyły nasz balans. <clears throat> Okej, kochani. Otworzymy sobie tylko tą skrzynkę silver, żeby tutaj wam nie przedłużać. I kochani, zmącimy tutaj jakąś yy, bitewkę taką ostateczną, kochani. Zrobimy ją na trzech. I zróbmy grubą, grubaśną taką batelkę. Hmm. Na pewno agentów z trzy dodajmy, dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. Dodajmy sobie dwie skrzynki red. Dodajmy sobie Hymena jednego, bo on potrafi uderzyć i dajmy sobie knife'a. sześćset dolarów, kochani. Nie chciałem chyba aż tak dłużej, ale zrobię to dla was. Zrobię to po prostu dla was. Kochani, albo wóz, albo przewóz, kochani. Albo wóz, albo przewóz. Teraz by nam to coś dało, przyniosło jakieś rarytasy. Lewa strona, proszę zaczynać tutaj od najlepszych. Okej, czterdzieści pięć dolarów. Tu jesteśmy w stanie to jeszcze przegonić. Są czerwone skrzynki, jest Hymen. Naprawdę jest dużo, dużo wszelakich. czterdzieści dolarów kolejny dostaje. Niedobrze się zapowiada. Lewa strona niech teraz coś da. Też jest tak zwane gówno. Okej. Teraz w czerwonej coś fajnego, taki... Nie o to chodziło, on redline'a trafia. On redline'a. Dużo nam odskoczyli, dużo nam odskoczyli, ale to wszystko może się zmienić. Dwa redline'y, ale nasze beretki są droższe, okej. Mamy trochę straty do nich, mamy trochę straty. Jakby ten Poseidon nam wsiadł. Okej, on dostaje za sto sześćdziesiąt dolarów. Może na jedynie nas jakaś kosa dobra uratować. Jakaś dobra kosa, ale nie chyba taka, nie taka. Przegrywamy, kochani, tysiąc pięćdziesiąt pięć dolarów, kochani. Mogliśmy wygrać. No kurczę, nic, kochani, nic, kochani. Raz się wygrywa, raz się przegrywa. Pamiętajcie o kodzie szesnaście dam jedenaście procent do doładowania oraz możliwość zakręcenia kołem z takimi pięknymi, przepięknymi bonusami. Trzymajcie się.